Rozdział osiemnasty. To był właśnie ów wielki sekret Tomka. Pomysł, żeby wrócić do domu wraz z resztą pirackiej braci i zjawić się na własnym pogrzebie. W sobotę o zmierzchu przepłynęli na grubej kłodzie do brzegu po stronie Missouri. Wylądowali jakieś pięć czy sześć mil poniżej celu swojej podróży. Prawie do samego świtu spali w lesie na skraju miasteczka, a następnie, przekradłszy się zaułkami i bocznymi uliczkami, dospali do rana na chórze kościoła pośród bezładnej zbieraniny starych, połamanych ławek. W poniedziałek przy śniadaniu ciocia Polly i Mary odnosiły się do Tomka z ogromną czułością i tylko patrzyły, jak mu dogodzić. A gadania przy tym było co niemiara. W pewnym momencie ciocia Polly powiedziała: Nie ma co, udał wam się dowcip. Wszyscy się zamartwiali przez tydzień, a wy tymczasem bawiliście się w najlepsze. Szkoda tylko, że byłeś na tyle okrutny, żeby tak się nade mną znęcać. Skoro mogłeś przypłynąć na kłodzie na swój pogrzeb, to mógłbyś również przyjść i dać mi jakoś znać, że nie umarłeś, tylko zwiałeś. Tak, Tomek, mogłeś to zrobić, powiedziała Mary. Jestem pewna, żebyś to zrobił, gdybyś pomyślał. Zrobiłbyś, Tomku? Zapytała ciocia Polly z nadzieją na twarzy. No powiedz, zrobiłbyś to, gdybyś pomyślał? Ja, no, nie wiem, to by wszystko zepsuło. Tomku, a ja myślałam, że chociaż trochę mnie kochasz, powiedziała ciocia Polly zasmuconym głosem, od którego Tomek poczuł się nieswojo. To już by było coś, gdybyś chociaż o tym pomyślał, skoro już nie mogłeś tego zrobić. Ale ciociu, Tomek nie chciał źle, wstawiła się Mary. On już po prostu taki jest. Zawsze tysiąc projektów w głowie i nie ma czasu pomyśleć. Tym gorzej. Sid by pomyślał i Sid by przyszedł i tak zrobił. Tomku, jeszcze kiedyś, kiedy już będzie za późno, przypomnisz sobie to wszystko i będziesz gorzko żałować, że nie byłeś dla mnie trochę lepszy, choć tak niewiele by cię to kosztowało. Ale ciociu, przecież ciocia wie, że ciocię kocham, powiedział Tomek. Lepiej bym wiedziała, gdybyś mi to okazywał swoim zachowaniem. Teraz żałuję, że nie pomyślałem, powiedział Tomek ze skruchą w głosie. Ale za to ciocia mi się śniła. To już coś, prawda? No, niezbyt wiele. Kotu też się śnie. No, ale lepsze to niż nic. A co ci się śniło? No więc w środę w nocy śniło mi się, że siedzi ciocia tutaj koło łóżka, Sid koło skrzynki z drewnem i Mary koło niego. No, było tak. Zawsze tak siedzimy. Dobrze, że twoje sny choć na tyle się nami przejęły. I śniło mi się, że mama Joe'ego Harpera z wami była. No rzeczywiście była. Coś jeszcze ci się śniło? Mnóstwo rzeczy, ale już ledwo pamiętam. No to spróbuj sobie przypomnieć, dobrze? Chyba było coś o wietrze. Wiało na... na... No przypomnij sobie, rzeczywiście na coś wiało. No spróbuj. Tomek na pełno napięcia chwilę przyłożył palce do czoła i w końcu powiedział. Mam, już wiem, wiało na świecę.
Chryste, panie, i co dalej? No mówże. I ciocia chyba powiedziała, a to pewnie drzwi. No, no co dalej? Muszę pomyśleć, momencik. A, już wiem. Powiedziała ciocia, że pewnie drzwi są otwarte. Jak Boga kocham, tak powiedziałam, prawda, Mary? I co dalej? I potem, yy, potem nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że ciocia kazała Sidowi, żeby poszedł i, i... No, kazałam, żeby co zrobił? Co mu kazałam? Kazała mu ciocia, kazała, yy, kazała mu ciocia je zamknąć. Niesamowite! W życiu jeszcze czegoś takiego nie słyszałam. I niech nikt mi nie mówi, że sny to zawracanie głowy. Zaraz lecę to powiedzieć Serenie Harper. Ciekawe, co ona na to. Dla niej to wszystko zawsze przesądy i przesądy. I co było dalej? O, teraz to już mi się wszystko poukładało. Potem ciocia powiedziała, że nie jestem zły, tylko okropny urwis i że równie dobrze można by się złościć na... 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 chyba na źrebaka, czy coś takiego. Dokładnie. No święci pańscy. I co, i co? I ciocia zaczęła płakać. Oj, zaczęłam, zaczęłam. Zresztą nie pierwszy raz. A potem? Potem pani Harper też zaczęła płakać i powiedziała, że z Joe'em było tak samo i że żałuje, że go sprała, bo zjadł jakąś śmietanę, a to ona sama ją wyrzuciła. Tomku, duch cię natchnął. Miałeś widzenie, jak mi Bóg miły. Chryste, panie, mów dalej. No, wtedy Sid powiedział coś, że... Nie wydaje mi się, żebym coś powiedział. Mówiłeś, Sid, powiedziała Mary. Cicho bądźcie i dajcie Tomkowi mówić. Co Sid powiedział? Powiedział, nie jestem pewien, ale chyba coś, że ma nadzieję, że mi będzie lepiej tam, dokąd odszedłem, ale gdybym czasem był grzeczniejszy... Tak, mój Boże, dokładnie tak powiedział. I ciocia kazała mu siedzieć cicho. Zgadza się, jak pragnę zdrowia. Tu musiał być jakiś anioł. Na pewno jakiś anioł. I pani Harper opowiedziała, jak Joe ją nastraszył petardą, a ciocia mówiła o Peterze i olejku. Mówiłam, jak Boga kocham, mówiłam. A potem wszyscy dużo mówili o przeszukiwaniu rzeki i o pogrzebie w niedzielę, a potem ciocia i pani Harper się ściskały i płakały i pani Harper sobie poszła. Tak było, żebym zdrowa była. Dokładnie tak było. Gdybyś tam był, lepiej byś tego nie powtórzył. I co było dalej? Potem ciocia się chyba za mnie modliła i widziałem ciocię i słyszałem każde cioci słowo i ciocia poszła spać, a mi było tak cioci żal, że wziąłem kawałek jaworowej kory i napisałem: nie umarliśmy, tylko jesteśmy piratami. I położyłem na stole przy świecy i ciocia wydała mi się taka dobra i łagodna, jak tak ciocia leżała i spała, aż we śnie podszedłem, pochyliłem się i pocałowałem ciocię w usta.
Naprawdę, Tomku? Naprawdę? Och, wszystko ci wybaczam za to, że tak zrobiłeś. I zgniotła chłopca w miażdżącym uścisku, od którego poczuł się jak najpodlejszy zbrodniarz. To bardzo miłe, nawet jeżeli był to tylko sen, rzucił niewinnie Sid. Och, cicho bądź, Sid. Ludzie w snach robią to samo, co na jawie. Masz, Tomku, tutaj jest dla ciebie jabłuszko. Trzymałam je dla ciebie na wypadek, gdybyś się kiedyś odnalazł. No, pędźcie do szkoły. Dziękuję Panu Bogu naszemu, że mi cię zwrócił, bo jest cierpliwy i miłosierny dla tych, którzy w Niego wierzą i idą za Jego głosem. Chodź. Bóg mi świadkiem, nie zasłużyłam na to, ale gdyby tylko głodni cieszyli się Jego błogosławieństwem i wesprzeć się mogli na Jego wyciągniętej dłoni, niewielu śmiałoby się tu na ziemi i dostąpiło Jego pokoju, kiedy zapadnie wieczna noc. No, dzieci, lećcie! I tak już się zagadałam. Dzieci wyszły do szkoły, a ciocia udała się z wizytą do pani Harper, żeby pokonać jej sceptycyzm opowieścią o Tomkowym śnie. Sidowi kołatała się po głowie pewna myśl, ale uznał, że rozsądniej będzie zachować ją dla siebie. Myśl była mniej więcej taka. To podejrzane, taki długi sen i wszystko tak dokładnie się zgadza. Jakimże bohaterem stał się teraz Tomek. Nie szedł już cały w podrygach i podskokach, lecz kroczył dumnie, jak przystało na pirata, który zdaje sobie sprawę, że oczy wszystkich kierują się na niego. A było tak naprawdę. Udawał, że nie zauważa po drodze tych wszystkich spojrzeń i nie słyszy komentarzy, ale po cichu sycił się nimi. Młodsi chłopcy tłoczyli się za nim w orszaku, dumni, że mogą się z nim pokazać i że łaskawie znosi ich obecność. Zupełnie jakby był doboszem na czele pochodu albo słoniem wiodącym zwierzyniec na miejską paradę. Rówieśnicy udawali, że w ogóle nie słyszeli o jego nieobecności, ale w głębi duszy zżerała ich zazdrość. Wszystko by oddali za tę smagłą, opaloną twarz i lśniącą aureolę występności, a Tomek za żadne skarby nie wyrzekłby się ani jednego, ani drugiego. W szkole dzieciaki tak skakały wokół niego i Joe'ego i spoglądały na nich z tak widocznym podziwem, że obu bohaterom nie udało się zbyt długo ustrzec przed nieznośnym zarozumialstwem. Zaczęli opowiadać swoje przygody spragnionym słuchaczom, ale tylko zaczęli, bo przy ich wyobraźni i możliwościach taka opowieść raczej nie miała szans kiedykolwiek się skończyć. Wreszcie, kiedy wyciągnęli fajki i przechadzali się w koło, popykując od niechcenia, ich chwała sięgnęła zenitu. Tomek postanowił nie wiązać się z Becky Thatcher zbyt mocno. Wystarczała mu sława. Chciał żyć dla sławy. Teraz, kiedy był u szczytu popularności, będzie pewnie chciała się pogodzić. A niech sobie chce. Niech zobaczy, że on, Tomek, może być równie zimny i obojętny jak niektórzy inni ludzie.
Becky zjawiła się niebawem. Tomek udawał, że jej nie widzi. Poszedł w inną stronę, przyłączył się do jakiejś gromadki dzieciaków i wdał się w rozmowę. Wkrótce zauważył, że dziewczynka hasa radośnie po podwórku, udając, że bardzo ją zajmuje łapanie koleżanek i piszczenie z radości, kiedy jej się uda. Zwrócił jednak uwagę, że zawsze odnosiła swoje sukcesy gdzieś blisko niego i za każdym razem rzucała wtedy w jego kierunku dyskretne spojrzenie. Cała wstrętna próżność, która się w nim nagromadziła, była mile połechtana. I tak zamiast spojrzeć na nią łaskawszym okiem, nastroszył się jeszcze bardziej i jeszcze bardziej starał się udawać, że jej nie zauważył. Becky przerwała radosne harce i snuła się teraz zbita z tropu, wzdychając od czasu do czasu i raz po raz zerkając tęsknie w kierunku Tomka. Potem zauważyła, że Tomek częściej niż z kimkolwiek innym rozmawia z Amy Lawrence. Poczuła silne ukłucie w sercu i nagle ogarnęło ją przygnębienie. Próbowała odejść, ale zamiast tego jej zdradzieckie nogi ponosiły ją w kierunku rozmawiającej gromadki. Z udawaną wesołością odezwała się do dziewczynki stojącej tuż obok Tomka. O, Mary Austin, ty wstręciucho, czemu cię nie było w szkółce niedzielnej? Przecież byłam, nie widziałaś mnie? Nie, naprawdę byłaś? A gdzie siedziałaś? Byłam u pani Peters, tam gdzie zawsze. Widziałam cię. Tak? To nie wiem, dlaczego cię nie zauważyłam. Chciałam ci powiedzieć o pikniku. Fajnie, a u kogo? Mama powiedziała, że może być u mnie. No to cudownie. Mam nadzieję, że pozwoli mi przyjść. No pewnie, to będzie mój piknik. Będę mogła zaprosić kogo chcę, a ciebie chcę. Dzięki, fajna jesteś. A kiedy to będzie? Niedługo, może jakoś przed wakacjami. O rety, ale będzie zabawa. Wszystkich zapraszasz? Tak, wszystkich, którzy się ze mną przyjaźnią albo chcą się przyjaźnić. I ukradkiem spojrzała na Tomka, ale był właśnie zajęty opowiadaniem Amy Lawrence o straszliwej burzy na wyspie i o tym, jak piorun roztrzaskał w drzazgi ogromny jawor, podczas gdy on stał nie więcej niż jard od niego. A ja mogę przyjść? Spytała Grace Miller. Możesz. A ja? Spytała Sally Rogers. Też. A ja też? Spytała Susie Harper. I Joe? Pewnie. I tak wśród radosnego klaskania w dłonie trwało to przez dłuższą chwilę, aż wszyscy załatwili sobie zaproszenia z wyjątkiem Tomka i Emi. Tomek odwrócił się chłodno i nie przerywając rozmowy pociągnął Emi za sobą. Becky zatrzęsły się usta i oczy napłynęły łzami. Ukryła te objawy pod maską wymuszonej wesołości i dalej szczebiotała z koleżankami, ale piknik stracił cały swój urok, podobnie jak wszystko inne. Gdy tylko nadarzyła się okazja, Becky wymknęła się z towarzystwa, ukryła przed wzrokiem ludzi, żeby, jak to określiła jej płeć, porządnie się wypłakać. Potem siedziała naburmuszona i zraniona w swej dumie, aż zadzwonił dzwonek. Podniosła się z mściwym błyskiem wokół, potrząsnęła warkoczami i powiedziała sobie, że już wie, co zrobi.
W czasie przerwy Tomek nadal z nieukrywaną satysfakcją kontynuował pogaduszki z Emi. Wciąż jednak rozglądał się za Becky, żeby jej dopiec swoim zachowaniem. W końcu ją dostrzegł i wtedy jego entuzjazm uległ nagłemu ochłodzeniu. Siedziała sobie grzecznie na ławeczce za szkołą, oglądając książkę z obrazkami razem z Alfredem Templem. I tak byli oboje pochłonięci, a głowy ich tak blisko pochylały się ku sobie, że najwyraźniej wszystko inne na świecie przestało dla nich istnieć. Zazdrość, jak wrzątek, wlała się w Tomkowe żyły. Nienawidził teraz samego siebie za to, że odrzucił szansę na zgodę, którą oferowała Becky. Nazwał się głupkiem i użył wszystkich innych niemiłych określeń, jakie akurat przyszły mu do głowy. Ze złości chciało mu się wyć. Idąca obok Emi dalej radośnie świergotała, ponieważ serce w niej śpiewało, ale język Tomka zupełnie przestał działać. Nie słyszał, co Emi do niego mówi i za każdym razem, kiedy milkła, czekając na odpowiedź, mógł się jedynie zdobyć na twierdzące bąknięcia, które tylko w połowie przypadków były trafione. Raz po raz żeglował na tył szkoły, dręcząc swe oczy nienawistnym widokiem. Nie mógł się powstrzymać. Doprowadzało go do wściekłości, że Becky, jak sądził, kompletnie zapomniała o jego istnieniu. Ale Becky nie zapomniała. Wiedziała, że szala zwycięstwa przechyla się na jej stronę i z zadowoleniem patrzyła, jak Tomek cierpi, tak jak ona przedtem cierpiała. Paplanie Emi stało się nie do zniesienia. Tomek napomknął coś o sprawach, które miał do załatwienia, o rzeczach, które musiał zrobić i o tym, że robi się późno. Wszystko na próżno. Dziewczynce wciąż nie zamykała się buzia. Tomek pomyślał, a niech ją, czy już się jej nigdy nie pozbędę? W końcu sprawy do załatwienia nie mogły już dłużej czekać, więc Emi powiedziała radośnie, że po szkole będzie gdzieś tu w pobliżu. Tomek czym prędzej się oddalił, nienawidząc jej za to. Każdy inny chłopak, myślał zgrzytając zębami, każdy inny chłopak w mieście, tylko nie ten picuś z Saint Louis, co to myśli, że taki elegancki i że z niego Bóg wie jaki hrabia. Dobrze, że sprałem cię, mój panie, zaraz pierwszego dnia, kiedy cię zobaczyłem w mieście i spiorę cię jeszcze raz. Czekaj tylko, niech cię dorwę. Wezmę i... I przećwiczył na sucho całą procedurę prania wyimaginowanego chłopaka, młócąc przy tym powietrze rękami, kopiąc i dźgając. Masz dość, tak? Powiedz dość. No, może to cię czegoś nauczy. I na tym zakończył, zadowolony z siebie. W przerwie obiadowej Tomek uciekł do domu. Jego sumienie nie mogło już dłużej znieść rozanielenia Emi, a jego zazdrość nie mogła sobie poradzić z tym drugim zmartwieniem. Becky wróciła do oglądania obrazków z Alfredem, ale w miarę jak mijały minuty, a Tomek nie zjawiał się, by podjąć na nowo cierpienia, straciła zainteresowanie i uczucie triumfu zaczęło w niej słabnąć.
Na jego miejscu pojawiło się zasępienie i roztargnienie, a zaraz potem melancholia. Raz czy dwa nadstawiła z nadzieją uszu na dźwięk jakichś kroków, ale na próżno. Tomek zniknął bez śladu. W końcu poczuła się bardzo nieszczęśliwa i żałowała, że posunęła się aż tak daleko. Kiedy biedny Alfred, widząc, że ją traci, nie rozumiejąc dlaczego, raz po raz wołał: O, ten jest fajny, patrz! Straciła w końcu cierpliwość i powiedziała: Oj, daj mi już spokój, nic mnie to nie obchodzi. Zalała się łzami, wstała i poszła sobie. Alfred podreptał za nią i chciał ją pocieszyć, ale powiedziała: Idź sobie, zostaw mnie w spokoju, dobrze? Nie cierpię cię. Chłopiec stanął, zastanawiając się, co też takiego zrobił, bo przecież mówiła, że przez całą przerwę będą oglądać obrazki, a ona szła dalej i płakała. Alfred zamyślony wszedł do opustoszałej szkoły. Czuł się upokorzony i zły. Bez trudu odgadł prawdę. Dziewczynka najzwyczajniej w świecie posłużyła się nim jak narzędziem, żeby dać upust swojej złości na Tomka Sawyera. Jego uczucia do Tomka bynajmniej nie uległy ociepleniu, kiedy ta myśl przyszła mu do głowy. Zastanawiał się, jak mógłby napytać mu biedy, samemu zbytnio nie ryzykując. Jego wzrok padł na Tomkowy zeszyt do kaligrafii. Takiej okazji nie można było zmarnować. Zadowolony otworzył zeszyt w miejscu najbliższej lekcji i wylał na kartkę cały kałamarz. Becky, która właśnie zerknęła w ślad za nim przez okno, widziała ten czyn, ale nie zdradziła się z tym i poszła dalej. Ruszyła w stronę domu, chcąc znaleźć Tomka i powiedzieć mu o wszystkim. Tomek będzie jej wdzięczny i ich kłopoty się skończą. Nim jednak przeszła połowę drogi, zmieniła plany. Na wspomnienie tego, jak Tomek ją potraktował, kiedy mówiła o pikniku, poczuła się zraniona i upokorzona. Postanowiła, że jednak nie będzie go ratować przed rózgą za zniszczony zeszyt, a zamiast tego znienawidzi go na wieki.